Hej, siema, witajcie. Tutaj TadziKolekcjoner. Dzisiaj dokładnie tak jak tydzień temu, yy, w poniedziałek, mniej więcej też o tej porze pokazywałem wam album Champions League czternaście piętnaście. Dzisiaj również wam go pokażę, ponieważ ym, wysłałem parę nawet niepowtórkowych kart ym, do Tobiasza Pacholskiego, do Tobiego Real Madryt, ponieważ on bardzo chciał yy, dwa Risingi, tam to mniejsza z tym, i jedną kartę One to Watch. Tak bardzo je chciał, że dał mi trzy bardzo dobre y, karty, tak, <laughs> tak się błagał, no. No, tam nie chcę teraz zdradzać, więc, ale pojedyncze naprawdę dobre, w tym limitki. No i właśnie mm, pomyślałam sobie, że przecież mogę odkupić te karty, bo niedaleko mam Max Collection, to y, tatuś przyjedzie, no i mi to kupi. No i ja zresztą też, albo też przez internet, to wszystko zależy. No, a także tam mi jeszcze odpisał. No dobra, to to już takie sprawy prywatne, nie będę teraz kontynuował. A teraz wam... <clears throat> Oj, przepraszam, taka ranna chrypa. Pokażę wam jeszcze raz. Niewiele się tu zmieniło oczywiście. Może trochę bliżej. No i tutaj kartę to dostanę, chociaż jeszcze nie wiem. Ym, bo... Bo ze Skype'a Fifacz Maciek Gruszka uznał mnie za oszusta, nie wiem czemu. No i tam Tobiasz napisał, że nie jestem, no bo kurde, ja nie jestem, nie wiem, o co chodzi. Czemu on sobie tak pomyślał, no ale ja tobie dzisiaj, yy, Maćko, wy, wyślę. Wyślę tobie yy, tą przesyłkę. No i sam się kurde przekona, że ja nie jestem oszust, no bo kurczę blany. No i tutaj tak samo. Tutaj to dostanę. No, a tutaj już normalnie, brakuje mi paru kart. No, a tutaj właśnie Munira El Haddadiego yy, sobie chciał Tobiasz. No, czyli Tobi Real Madryt. Więc ja mu to dałem. No dobra, tutaj brakuje mi bazówki i Risinga z Bazylei. No i T D i T D. No i tutaj też chciał Tobiasz one, kartę One Watch Mkhitaryan, więc mu to dałem. Chelsea się nie zmieniła. Yy, równie dobrze i Moskwa. A, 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 poczekajcie, czekajcie, tutaj dostanę również Risinga, tutaj też się nie pytajcie, bo ja dostanę. Tutaj brakuje mi dwóch kart.
Tutaj brakuje mi jednej. Tutaj tylu mi brakuje. No i też y, Raheema Sterlinga dałem Tobiaszowi. No, tutaj Malmo komplecik. No niestety parę drużyn przez Risingi, przez to co chciał tować, no nie mam już w komplecie, ale szybko zobaczycie, że zdobędę. Jeśli wy macie Munira, a czy ja to to już dostanę. Ale jeśli wy macie mm, tego, no jakieś inne tam karty, no to mi po prostu dacie. Manchester City. Brakuje mi dwie, dwóch kart bazowych, a z Monaco w komplecie zarąbiście. Z Olympiakosu brakuje mi czterech kart. Z P S G brakuje mi Mastera Ibry. Tutaj brakuje mi dwóch bazówek z drużyny królewskich. Tutaj trzech kart. Tutaj czterech kart. A i tutaj trzech. Tutaj dwóch. I tutaj tak to wygląda. Tutaj defensywy. Tutaj key playery, pierwsza strona, tutaj druga strona mam miniaturę, fajnie. Yy, I tak, tutaj też nie pytajcie mnie o tą kartę. No, bo jak tam chcecie, to dobra. No i tutaj takich. No i też Neymara Inventi Vanessa pilnie poszukuję. I table. To już widzieliście. Myślę, że nie będę wam jeszcze raz pokazywał. Lady, Simy i legendy. Tutaj mamy takie limitki. I tutaj kolejna strona. Dobra. Taki jeszcze szybszy odcinek, ponieważ tu tylko niewiele się dosłownie tyci się zmieniło. No, dobra. To ja dzisiaj trzem osobom, słuchajcie, aż trzem wysyłam przesyłeczki. Zuzimice, Tobiaszowi i Maćkowi. Zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. Dobra, to cześć.